Witam was wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku z gry Shakes and Fidget. To tak, dzisiaj będzie tak jak zawsze, czyli no, to co zawsze, wiecie, w poprzednich odcinkach. Mm, najpierw wyjaśnię, dlaczego mnie tak długo nie było. No, po pierwsze, to na pewno mi się trochę nie chciało nagrywać. No, a po drugie, przestałem na chwilę grać w S F a, miałem ważniejsze sprawy. I no i nie grałem, no. To, to dzisiaj wchodzimy pierwszy raz od tygodnia. Eee, wynajmiemy sobie wierzchowca. Eee, wynajmij. Jest event. Event doświadczenia. Eee, zaatakujemy sobie lochy, wejdziemy na kuszera i... No i chyba, nie wiem, jeszcze coś będzie na pewno. Zaatakujmy. No, przegrałem, nie szkodzi. Eee, zobaczmy, co w gabinecie magii. U, pota. Eee, wytrzymałość, to nie dla mnie, to nie dla... Mam lepsze tyki. Teraz sprawdzimy tu. Siła. No, no fajnie, pota się trafiła, jeje. No, jak wam mówiłem, słabo już, nie, jakoś, nie wiem. Pff, przez to, nie, znudził mi się jakoś. Ja mam tak, że mi się chce grać w S F, a potem nie chcę, chcę, nie chcę, tak na zmianę. No, to tu by było na tyle. Ustawimy sobie wartę. Wartę. <clears throat> Wartę. Wylogujemy się. Wpiszemy kuszę. Kuszer, o. To warta. Same ataki. O, też zobaczymy, co w zbrojowni. Zręczność sto dwadzieścia, mam lepszy. Mm, gabinet magii. sto cztery, sto dwadzieścia trzy, no to tak. No. Pff, idziemy na lochy i to będzie chyba koniec tego odcinka. Momencik. Ile to się już nagrywa? A, jeszcze spoko. Pirat, pirat, nie, T-Rexa zaatakujemy.
No i to by było w tym odcinku na tyle. Komentujcie. No, subskrybujcie i... No i wchodźcie na kanał, żeby być ciągle na bieżąco. No, nara wszystkim.